Na nagraniu możemy zauważyć niebezpieczną sytuację na drodze ekspresowej. 63-letnia kobieta porusza się pod prąd, narażając siebie oraz innych uczestników ruchu na ogromne ryzyko. Za swoją pomyłkę zapłaciła jednak słono. Otrzymała mandat w wysokości 2000 zł oraz 15 punktów karnych. Na szczęście tym razem obyło się bez wypadku, ale może jednak warto czasem zaufać nawigacji zamiast własnej intuicji. Na nagraniu możemy zobaczyć dwóch nierozsądnych muszkieterów, którzy postanowili rozegrać swoją bitwę na środku drogi, używając znaków drogowych jako broni. Mężczyźni pozostawili swoje pojazdy na jezdni, tworząc tym samym zator drogowy. Inni kierowcy, próbując ich ominąć, byli zmuszeni do ostrożnego manewrowania, a mężczyźni dosłownie wpadali na maski ich samochodów, narażając się na poważne niebezpieczeństwo. Autor nagrania spokojnie jechał nocą, gdy nagle jeden z kierowców postanowił zajechać mu drogę, zmuszając go do gwałtownej reakcji. Niektórzy chyba uważają, że nocą przepisy działają inaczej. Kierowca srebrnego samochodu na drodze doprowadził do niebezpiecznej sytuacji, zajeżdżając drogę autorowi nagrania i zmuszając go do gwałtownego hamowania. Dodatkowo zablokował chwilowo możliwość przejazdu prawym pasem. Początkowo wydawało się, że mężczyzna chce po prostu spokojnie przeczekać, by bezpiecznie zjechać na lewy pas, unikając kolizji z pojazdem poruszającym się w tym pasie. Niestety prowadzący doprowadził do kolizji. Pozostaje zadać pytanie, co działo się w jego głowie. Nagrywający prawidłowo zatrzymał się przed przejazdem kolejowym, gdzie czerwone światło wyraźnie sygnalizowało konieczność oczekiwania. Niestety inny kierowca postanowił zignorować przepisy i przejechać przez torowisko. Niektórzy chyba wciąż myślą, że sygnalizacja to tylko sugestia. Nagranie ukazuje skrajnie nieodpowiedzialnego kierowcę, który porusza się w chaotyczny i nieprzewidywalny sposób. Zajeżdża na chodnik, manewruje między samochodami i kompletnie ignoruje innych uczestników ruchu, stwarzając poważne zagrożenie. Jego zachowanie sugeruje, że mógł być pod wpływem substancji odurzających. Nagrywający znalazł się w niezwykle niebezpiecznej sytuacji, gdy nieodpowiedzialny kierowca podjął ryzykowny manewr wyprzedzania w najmniej odpowiednim momencie. Brak rozwagi mógł doprowadzić do czołowego zderzenia, a do kolizji zabrakło dosłownie centymetrów. Nieodpowiedzialne zachowanie kierowcy doprowadziło do groźnej sytuacji na drodze. Wymuszenie pierwszeństwa mogło skończyć się kolizją, a przecież wystarczyło odrobinę więcej uwagi i rozwagi. Nieostrożna kobieta, będąca pasażerką samochodu osobowego, zapomniała zapiąć pasów bezpieczeństwa, a do tego nie zamknęła drzwi. W trakcie skręcania samochodu wypadła z pojazdu, co mogło zakończyć się tragicznie. Pamiętajcie, pasy nie są tylko ozdobą, a domknięcie drzwi to podstawa po wejściu do samochodu. Nieodpowiedzialny kierowca zdecydował się na wyprzedzanie w niebezpiecznym momencie, niemal doprowadzając do czołowego zderzenia z większym pojazdem. Czasami naprawdę lepiej poczekać niż narażać siebie oraz innych na niebezpieczeństwo.
Gdy światło na sygnalizatorze zmieniło się na zielone, autor nagrania zgodnie z przepisami ruszył, jednak chwilę później musiał gwałtownie zahamować, ponieważ inny kierowca postanowił zlekceważyć czerwone światło. Taka sytuacja mogła zakończyć się tragicznie, gdyby nie czujność i szybka reakcja. Autor nagrania musiał użyć sygnału dźwiękowego, gdy kierowca BMW bez zastanowienia wymusił pierwszeństwo, stwarzając niebezpieczną sytuację na drodze. Przed nim jechał inny uczestnik ruchu, który również wymusił pierwszeństwo, ale to kierowca BMW zdecydował się na zdecydowanie bardziej brawurowy manewr, ignorując nadjeżdżający pojazd. Być może w jego głowie brzmiało to jak skoro inni pojechali, to ja też mogę. Niestety, takie podejście często kończy się kolizją. Na nagraniu widzimy, jak nieodpowiedzialny kierowca wymusza pierwszeństwo na kierowcę autobusu, który zmuszony był gwałtownie zahamować, narażając pasażerów na niepotrzebne niebezpieczeństwo. Wygląda na to, że kierowca osobówki przecenił swoje możliwości i nie przewidział konsekwencji swojego działania. Miejmy nadzieję, że następnym razem będzie bardziej ostrożny i weźmie pod uwagę innych uczestników ruchu. Lekkomyślny kierowca Volkswagena, zbliżając się do przejścia dla pieszych, nie zachował należytej ostrożności, co doprowadziło do potrącenia kobiety przechodzącej przez pasy, która miała zielone światło. Na nagraniu widać bardzo niebezpieczną sytuację, w której jeden z kierowców stracił kontrolę nad pojazdem, co doprowadziło do poważnego zagrożenia na drodze. Tego typu incydenty mogą zakończyć się tragicznie, dlatego tak ważne jest zachowanie pełnej koncentracji i ostrożności. Wideo ukazuje lekkomyślnego kierowcę, który w porze nocnej na słabo oświetlonej drodze krajowej postanowił poruszać się pod prąd. Tego typu zachowanie jest skrajnie nieodpowiedzialne i stwarza poważne zagrożenie zarówno dla kierowcy, jak i innych uczestników ruchu. Nieodpowiedzialny kierowca, wjeżdżając na rondo, nie zwolnił ani na chwilę, ignorując przy tym zasady pierwszeństwa. W wyniku jego lekkomyślnego zachowania zmusił innego uczestnika ruchu do gwałtownego hamowania, aby uniknąć zderzenia. Takie sytuacje są nie tylko niebezpieczne, ale również zupełnie niepotrzebne, ponieważ wystarczy odrobina uwagi i dostosowanie prędkości, by uniknąć niepotrzebnych zagrożeń. Autor nagrania musiał natychmiast zahamować, gdy nagle znikąd przed jego maską pojawił się lekkomyślny rowerzysta, który postanowił jechać pod prąd tuż przy krawędzi drogi. Tego typu lekkomyślnie podjęte decyzje mogą prowadzić do poważnych niebezpieczeństw. Nieodpowiedzialny kierowca postanowił wykonać manewr wyprzedzania w nieodpowiednim momencie, co stanowiło ogromne zagrożenie dla bezpieczeństwa na drodze. Przez jego pochopną decyzję autor nagrania został narażony na kolizję w postaci zderzenia czołowego, a tak na marginesie kierowca chyba pomylił drogę z torem wyścigowym. Nagranie przedstawia niebezpieczną sytuację, gdzie rowerzysta, nie zachowując ostrożności, wymusił pierwszeństwo na prawidłowo jadącym kierowcy. Efektem tego był nieunikniony wypadek, a rowerzysta dosłownie wyleciał w powietrze. Autor nagrania, stojąc na poboczu drogi, stał się ofiarą nieostrożnego kierowcy, który zajechał na pobocze i doprowadził do kolizji. Tego typu sytuacje pokazują, jak ważna jest ostrożność, nawet gdy kierowcy wydaje się, że są na bezpiecznym poboczu. Kierowca białego pojazdu znalazł się w bardzo niebezpiecznej sytuacji, gdy inny uczestnik ruchu postanowił poruszać się pod prąd trasą DTS. Na szczęście dzięki szybkiej reakcji udało się uniknąć zderzenia czołowego, ale takie sytuacje pokazują, jak ważna jest czujność na drodze.
Autor nagrania został zmuszony do częściowego zjazdu na pobocze drogi, ponieważ inny nieostrożny kierowca postanowił wyprzedzać w nieodpowiednim momencie. Takie lekkomyślne zachowanie mogło doprowadzić do poważnej kolizji, w tym potencjalnego zderzenia czołowego. Niektórym kierowcom najwyraźniej wydaje się, że jeżdżą karetką na sygnale. Na nagraniu widzimy nieodpowiedzialnego kierowcę, który postanawia zajechać drogę innemu uczestnikowi ruchu, zmuszając go do gwałtownego hamowania. Takie zachowanie mogło doprowadzić do poważnej kolizji. Wygląda na to, że niektórym kierowcom brakuje kierunkowskazów i rozsądku. Nieostrożny kierowca Toyoty wymusił pierwszeństwo na innym uczestniku ruchu, co doprowadziło do poważnej sytuacji na drodze. Być może kierowca Toyoty wygrał swoje prawo jazdy w chipsach, w końcu takie błędy nie powinny pojawiać się u kierowców posiadających uprawnienia do jazdy samochodem. Lekkomyślny kierowca BMW zignorował rogatki, które zaczęły opadać i postanowił przejechać przez torowisko, nie czekając na ich pełne zamknięcie. Mimo rosnącego ryzyka, z impetem przejechał przez torowisko, zanim szlabany zdążyły opaść do końca. Kierowca przed nagrywającym najwyraźniej bardzo się spieszył, bo postanowił wjechać na rondo pod prąd. Cóż, miejmy nadzieję, że te zaoszczędzone kilka sekund rzeczywiście zrobiło mu jakąś różnicę. Materiał przedstawia nieodpowiedzialnego rowerzystę, który postanowił poruszać się skrajną prawą częścią drogi, mimo że dosłownie obok znajdowała się ścieżka rowerowa. Mężczyzna jechał z minimalną prędkością, a do tego rozmawiał przez telefon, co tylko zwiększało ryzyko. Takie lekceważenie zasad ruchu drogowego może prowadzić do poważnych konsekwencji. Materiał przedstawia niebezpieczną sytuację, w której nieodpowiedzialny kierowca porusza się pod prąd, stwarzając zagrożenie dla siebie i innych uczestników ruchu. Miejmy nadzieję, że szybko zdał sobie sprawę z popełnionego błędu i wszystko zakończyło się szczęśliwie, bez niepotrzebnych kolizji. Nieodpowiedzialny kierowca Renault podczas wycofywania z miejsca parkingowego prawie uderzył w samochód, którym poruszał się autor nagrania. Nagrywający, widząc zagrożenie, zmuszony był użyć sygnału dźwiękowego, aby ostrzec kierowcę o niebezpieczeństwie. Miejmy nadzieję, że to przypomnienie pomogło uniknąć poważniejszej sytuacji.